Za chwilę wyruszam na podbój Schlossberg, który jest masywną dolomitową skałą i stanowi rdzeń starego miasta Graz. Graz jest to miejscowość w Austrii, w Styrii. Styria to kraj związkowy w południowej Austrii. Steiermark, Steiermark. Po drodze jeszcze trafiam na Swarovskiego sklep i nie omieszkam go odwiedzić. Swarovski to właśnie austriacka firma, która specjalizuje się w produkcji takich przepięknych szklanych figurek, między innymi zwierząt oraz biżuterii z kryształkami. Wielkie gwiazdy właśnie często zamawiają stroje z, z kryształkami Swarovskiego. Po drodze natrafiam jeszcze na imprezę w Muzeum Graz, bezpłatny wstęp, więc korzystam i oglądam zasoby tutejszego muzeum. W muzeum znajduje się też ciekawa wystawa na temat protestów, które odbywają się lub odbywały na terenie miasta. Można tutaj wykrzyczeć swój protest do specjalnego takiego boksu. Można napisać protest, można przez megafon pokrzyczeć, a również uderzyć w ogromny bęben. O dziwo również jest udokumentowany protest przeciwko szczepionkom. A to już pierwsze widoki na Schlossberg, słynny. Tutaj sztolnie takie budzące trochę grozę z jakimiś takimi jamami. Podejrzewam, że były to więzienia. Mieści się tam również schron przeciwlotniczy z czasów wojny. Natomiast na górę można albo wejść schodami, albo wjechać windą. Ja wybrałam wersję ze schodami i po drodze podziwiałam piękne widoki na miasto. Na szczycie można podziwiać piękne wiosenne kwiaty, drzewa, również widok na miasto, a także wieżę zegarową. Jeszcze dodam, że w muzeum w Grazu był do obejrzenia film obrazujący, jak wojska hitlerowskie wkraczają w paradzie do Graz wraz z Hitlerjugend. Widać tych wszystkich ludzi, jak dumnie i posłusznie paradują.
I jeszcze nie wiedzą tego, że będą się w przyszłości wstydzili tego, czemu się podporządkowali oni i dzieci, i ich wnuki. No i się nasuwa taka refleksja, że co prawda struktury zła zawsze się odbudowują na nowo, ale historia zawsze ludzi rozliczy z tego. Wszyscy podziwiają fioletowe, pachnące rośliny i robią sobie z nimi zdjęcia. Robię zdjęcia i ja. Okolica jest obecnie bardzo romantyczna i dużo par tutaj chodzi, aczkolwiek historia jest dosyć dramatyczna. Tutejszy generał bronił z siedemnastoma żołnierzami Schlossbergu przed Napoleonem i mu się to udało. Był to major Hacker, którego upamiętnia postać lwa. Przez miasto płynie rwąca rzeka Mur, a na niej znajduje się restauracja, dokładnie na środku mostu. Jak widać, w mieście tym rzeczywiście się protestuje. Ja natrafiłam na protest Palestyńczyków przeciwko Izraelowi, przeciwko niesprawiedliwości. A w kazamatach urządzono salę koncertową. Tu można krzyczeć. Protest!